Witam wszystkich, mechanik z Norwegii. Dzisiaj trochę z nietypowego miejsca, z domu nagrywam, a z tego względu, że chcę się pochwalić Wam, że udało mi się kupić auto, którego już jakiś czas dobry szukałem. Kupiłem Balerona, tak zwanego Balerona, Mercedes W124 w sedanie, wąska listwa, biały kolor, 2,5 litra diesel, 86 rok, pierwsze lata produkcji. Jak wiecie albo nie wiecie, w każdym bądź razie ciężko jest znaleźć samochód w takiej bazie, żeby było co z niego robić, tak? Żeby były chęci, bo kupić jakiegoś śmietnika, z którym tak naprawdę nic się nie da zrobić i nie wiadomo, znaczy nie da, no z każdym się da, ale powiedzmy, żeby nie inwestować milionów, żeby doprowadzić go do świetności swojej, tak, którą kiedyś miał. Udało się, no udało się, znalazłem takiego Mercedesa, dogadałem się z chłopakiem, z tego względu, że no, przebywam tutaj w Norwegii, więc to nie jest tak, że jadę i kupuję samolot, bilet na samolot i lecę sobie do Polski, żeby kupić auto, tak, czy tam je obejrzeć. Więc dogadaliśmy się tak ze sprzedającym, że wpłacam mu jakąś tam zaliczkę, żeby był pewien, że ja jestem poważnie zainteresowany i chcę to auto kupić. No ale też wiadomo, muszę zobaczyć ten samochód na żywo, więc tak się dogadaliśmy, wpłaciłem mu zaliczkę, w grudniu ten samochód odbiorę. Także dzięki jeszcze raz, kolego, jeżeli będziesz to oglądał, za tolerancję taką, tak, że poczekasz, bo to w sumie jest prawie 2 miesiące. Czekasz na to, że przyjadę i ten samochód <clears throat> kupię. Także jeszcze raz szacun za to, ale tak jak z nim rozmawiałem, też pasjonat Mercedesa W124, z tego co się dowiedziałem w rozmowie, ma już jednego, tylko że czarnego, tego białego chciał też restaurować. No z jakichś tam względów plany się zmieniły i musi go sprzedać. On jest smutny, ja się cieszę. Zaraz Wam pokażę, jak ten samochód wygląda. W grudniu go odbieramy, na pewno nagram jakiś film, jak będę jechał po niego, jak będę go odbierał, kupował. No i zamierzam go zabrać tutaj do Norwegii. Pewnie w grudniu się to nie uda, bo pojadę innym samochodem, więc muszę wrócić tym samochodem, ale jakoś to zrobię. Albo brat mi dostarczy to auto, albo kupię samolot, polecę sobie i wrócę autem. W każdym razie na pewno ten W124 trafi tutaj do namiotu i co tam będzie trzeba przy nim porobić, porobimy. Jest gruby plan, więc myślę, że będzie się Wam podobało ta praca z Mercedesem. Zrobimy jeden ciąg taki filmików o Mercedesie od momentu kupna przez całą tą historię jego, nie wiem, poprawiania, odnawiania niektórych rzeczy, aż do efektu finalnego, czyli No prawie fabrykę chcę zrobić, tak? Wiadomo, że prawie, prawie robi różnicę, jak to w reklamie mówili, ale tak będę chciał, żeby to był samochód taki na niedzielę, którym po prostu wsiądzie się i sobie jedzie powoli człowiek, nie śpiesząc się, po prostu rozkoszując się jazdą. Dobra, nie marudzę dłużej, bo zobaczcie, jak to wygląda, sami ocencie, czy dobrze zdecydowałem, czy nie. Ja jestem zadowolony, także będzie akcja z Mercedesem. Pozdrawiam, miłego wieczoru i do usłyszenia.